Chwilę temu dosłownie skończyłem oglądać serial krótki, czteroodcinkowy, Dojrzewanie. Wszyscy o nim mówią, także pewnie już dużo o nim słyszeliście. Ja nie powiem wam, nie powiem wam niczego nowego, bo jest to serial wybitny. Ciekaw jestem tak swoją drogą, czy jest ktoś, komu się ten serial nie spodobał. Kto uznał, że to była nuda. To jak zagrany, to jak opowiedziany, to jak pokazany, realizacja tego, każdy odcinek jednym ujęciem. pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut na jednym ujęciu. Co ciekawe, zorientowałem się dopiero, że to tak jest realizowane przy drugim odcinku. A propos gry aktorskiej, młody chłopak, który gra tutaj mm, nastolatka oskarżonego o morderstwo, debiutuje na ekranie. I dowiedziałem się, że mm, autorzy zaczęli od kręcenia trzeciego odcinka. Zobaczycie, co on wyprawia w tym trzecim odcinku, to pomyślcie sobie, że to jest jego debiut. Genialny e, chłopak. Słuchajcie, no emocje, emocje, emocje. Podejrzewam, że dla rodziców jeszcze większe niż dla kogoś takiego jak ja, kto nie ma dzieci, ale no to jest po prostu no brak słów.